U naszej pacjentki wykonaliśmy zabieg z zakresu okuloplastyki, a, a dokładnie plastykę powiek górnych. U pacjentki występowało nie tylko wskazanie estetyczne do tego zabiegu, ale również wskazanie medyczne. Pacjentka miała już ograniczenie pola widzenia z powodu nadmiaru skóry powieki, powieki górnej. Oprócz usunięcia nadmiaru skóry, usunęliśmy również u pacjentki przepukliny tłuszczowe. Dzięki temu uzyskaliśmy bardzo dobry efekt. Zwróćcie uwagę na tę okolicę. Tutaj uzyskaliśmy u pacjentki naprawdę bardzo dobry efekt, nie tylko estetyczny, ale również funkcjonalny, dzięki czemu u pacjentki ustąpiło zaburzenie pola widzenia. Wykonując plastykę powiek górnych, musimy zwrócić uwagę na to, aby usunąć odpowiednią ilość skóry i ewentualnie przepuklin tłuszczowych, abyśmy uzyskali naturalny, ładny wygląd, który spowoduje odmłodzenie całej twarzy, jak i również bardzo naturalny wygląd. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej naszych efektów, zapraszam Cię na Instagrama naszego instytutu.